Witam bardzo serdecznie rodziców, którzy uczestniczą w tej naszej dzisiejszej uroczystości. Witam grono pedagogiczne, witam panią wicedyrektor Kasińską i Teresę Foltyniak, która gdzieś tutaj przemykała, pewno zaraz, zaraz wróci. No i szczególnie miło jest mi powitać Was, drodzy uczniowie, Was, drodzy absolwenci. Jak we wrześniu żeśmy się spotykali, to mówiłem, że przyjdzie taki czas, kiedy będziecie siedzieć tutaj i będziemy Was żegnać. Widać z tego ten czas nadszedł. Moje proroctwa się spełniły. No i konsekwencją tego jest ta nasza dzisiejsza uroczystość.
Statuetkę otrzymała uczennica klasy trzeciej A Ola Wojtyłko ze średnią ze średnią powyżej pięć siedem. Klasy drugie, patrzcie i uczcie się. Patrzcie i uczcie się. Gratulujemy Ci, Olu. Laura Jakubiec. Ola Kopacz. Gabrysia Chudzek.
Proszę Państwa, to jest właśnie to grono tych uczniów, którzy mieli najwyższe średnie, otrzymali świadectwa z wyróżnieniem. I teraz wręczymy Teraz wręczymy świadectwa z wyróżnieniem klasy trzeciej B.
Robert Ulrich i Olek Słodczyk.
Dziękuję Wam bardzo.
I pozostałe dwa świadectwa Krzysiek Bocinowski, Ania Pawła. Ania Pawła. Chwila dla fotoreporterów.
Dziękujemy bardzo.
Poproszę rodziców o wystąpienie na środek. Dyrektor i Rada Pedagogiczna Zespołu Szkół Ogólnokształcących w Buczkowicach składają Państwu gratulacje za uzyskanie przez Waszego syna lub córkę wysokich ocen w nauce. Życzymy dalszych sukcesów, a za trud włożony w proces wychowawczy serdecznie dziękujemy. I prosimy rodziców Oli Wojtyłko, Oli Jakubiec, Magdy Laszczak, Kingi Łukaszek, jeżeli są rodzice, jest tato, świetnie. I z klasy trzeciej B. Rodziców poprosimy Anię Żądło, Krzysia Bogdan Kalinowskiego
To również Państwa zasługa w tym, że możemy się poszczycić tak dobrymi wynikami. Jeszcze raz gratulacje dla Państwa, brawa i dziękujemy.
i z klasy drugiej L O. Świadectwo z wyróżnieniem za bardzo wysokie, wysoką średnią ocen otrzymują dwie osoby. I jest to Krzysiek Pszczółka i Monika Pyta. Klasa druga A gimnazjum, Pani Marzeno, prosimy. I w tej klasie świadectwa z wyróżnieniem otrzymują Natalia Dubiel, Jacek Wajcik i Kamila Dubiel. Natalia Kozioł, Konrad Gluza. Konrad Gluza, idzie.
Długo idziesz, długo idziesz.
Brawa jeszcze raz.
Klasa pierwsza A gimnazjum i świadectwa z wyróżnieniem. Lidia Kupiec. Dominika Jamro. Angelika Murka. Marcelina Stępień. Julia Stec. Weronika Konieczna. Same dziewczyny, panowie, nie wstyd wam? Tak się dać zdominować.
Brawa jeszcze raz.
Klasa pierwsza B. Świadectwa z wyróżnieniem dla Michała Pilarza i Sławka Bartka. Nagrody do tych świadectw czekają w klasie, ponieważ nie są to książki, tylko są to inne nagrody, zatem dostaniecie je w klasie. Tyle świadectw z wyróżnieniem, ale mamy jeszcze inne osiągnięcia i zaczniemy od statuetek dla uczniów kończących, dla wybitnych sportowców. Z tego co wiem, to była bardzo zażarta rywalizacja o tę statuetkę. No i tak. W kategorii
Ja, ja bardzo nie dziękuję. Bo boję,
No to musicie być trochę ciszej.
boję się mikrofonu. Jak pan dyrektor zaznaczył, aktywni byli we wszystkim, to i musieli być w sporcie, bo to jedno idzie zawsze pociąga w parze, sportowiec idzie z dobrą nauką. Także musieliśmy siłą rzeczy wyłonić sportowców i walka toczyła się między czwórką dziewcząt, czwórką chłopców. Naprawdę arcy zacięte. Chłopcy wiedzą, że zakończyło się jedną małą piłeczką. I w tym momencie był, musi, musiał ktoś to wygrać, ale za to, że tak ciężko pracowali, zapraszam najpierw dziewczęta, czyli Ala, Weronisia, y, y, Ola i Asia. I
Ale najlepszą sportsmenką mamy. Dobrze, czyli jeszcze tu medale mamy.
jak już pan dyrektor tak mówi, że muszę to powiedzieć, czyli najlepszą sportsmenką została Asia Tarnawa. Brawo!
dostaje swoją statuetkę.
Nie,
Proszę.
W tym momencie bardzo proszę również chłopców, czyli Kuba, Bartosz, Łukasz i Hubert. Zapraszam panów. I tak jak mówiłem, tu zadecydowała jedna piłeczka po jedenastu dodatkowych konkurencjach. W tym wypadku a panowie za arcymarsze małą piłeczkę. Mając dziesięć osiem Kuba prowadzi.
Proszę Państwa, ci najbardziej aktywni nasi sportowcy. Cieszymy się bardzo, ale jak to zwykle w sporcie bywa, mistrz może być tylko jeden, stąd też te dwie statuetki i medale dla tych, którzy taką zażartą em,
Rywalizacja.
rywalizację prowadzili. Proszę jeszcze.
Ostatnie. dziewiętnastego czerwca, dlatego dzisiaj odbyły się jeszcze Mistrzostwa Powiatowe Szkół Licealnych i to, co powiedziałem na początku. Wiedza, sport idzie razem ze sobą, więc zapraszam tu Krzysztofa Pszczółkę, który zajął drugie miejsce w skoku w dal w Mistrzostwach Powiatowych i trzecie miejsce w biegu na sto metrów.
No, biorąc pod uwagę, że ma najwyższą średnią w liceum, jest kandydatem do stypendium prezesa Rady Ministrów, to jeszcze na dodatek taki wzorowy sportowiec, widać z tego można te pasje łączyć ze sobą. Gratulacje dla nich wszystkich.
Powiedzieć, że zarówno Małgosia, jak i Basia była to ich jedyna szkoła. Jedyna szkoła, w której pracowały nad swoje.
Pracowały w tej szkole od początku, od momentu, kiedy skończyły studia i za to im dziękujemy. Dziękujemy! Dziękujemy!
W imieniu wszystkich uczniów i absolwentów naszej szkoły chcielibyśmy gorąco podziękować za wszystkie chwile spędzone razem z nami w tej szkole. Dbałyście zarówno o nasz rozwój fizyczny, jak i umysłowy. A ponieważ obie jesteście niezwykle charyzmatycznymi kobietami, to każda lekcja była dla nas wspaniałym doświadczeniem. I mimo to, że czasem nasze odpowiedzi były chemicznym kryminałem, a gra w siatkówkę przypomina kabaret, to tylko dzięki waszej pracy zawsze wszystko wychodziło na prosto.
Chociaż brzmi to jak pożegnanie, to nim nie jest, ponieważ wierzymy, że jeszcze nie raz spotkamy się na naszej życiowej drodze, a na tę chwilę nie będziemy musieli zbyt długo czekać.
Kończąc naszą krótką wypowiedź, chcielibyśmy wręczyć mały upominek i przedstawić krótki filmik.
Ośmiu, ośmiu chłopaków.
Czasem trafił się wielki rak, albo pedał proletariatu. Czasem podróż najlepszym znak, częściej szare drogi pod wiatr. Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa tobie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć pamiętam, czy było, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami.
Wczoraj dziś dorosły świat wciąż pamiętam pierwszy szkolny dzień, tak wyraźnie widzę to. Moja szkoła, jak majowy dzień, czasem słońce, czasem chwile złe, pierwsza miłość, pierwszy smutku łzy, nigdy tego nie zapomnę. Ostatni raz z moją klasą Już pożegnać czas mych przyjaciół. Dzisiaj każdy ma swój dorosły świat. Ostatni raz z moją klasą, już pożegnać czas mych przyjaciół. Dzisiaj każdy ma swój dorosły świat. Ostatni raz z moją klasą, już pożegnać czas mych przyjaciół. Dzisiaj każdy ma swój dorosły świat. Swój dorosły świat.
Minęły trzy lata, odkąd rozpoczęliśmy naukę w gimnazjum. Trzy lata, podczas których stawaliśmy się dojrzalsi, starsi. Dziś nadeszła pora rozstania z nauczycielami, przyjaciółmi, beztroskimi latami młodości.
Nie wierzyłem, stojąc na brzegu rzeki, która była szeroka i rwista, że przejdę ten most, spleciony z cienkiej trzciny powiązanej łykiem. Szedłem lekko jak motyl i ciężko jak słoń. Szedłem pewnie jak tancerz i chwiejnie jak ślepiec. Nie wierzyłem, że przejdę przez tę rzekę. Gdy jestem już po drugiej stronie, nie wierzę, że ją przeszedłem.
Singing we will, we will rock you.
Yes. Playboy to the death. Uh, yes. Is he really worldwide? Uh, yes. Homie, let me open your treasure chest. Play dates, play mates, like king snatch, queen, checkmate. What you think? It's a rumor, really out of this world. Moon, lunar. Read me comfortable, call me Boomer. Can't be so look at this ya. But I tell him hallelujah, have a blessed day. So ahead of myself, every day's yesterday. The recipe, it's real simple. A little bit of bubbly and she open sesame, she open sesame.
Just confession, girl, I admit that we the shit. F O R S H, we fresh. E F, that's right, we definite. We definite. B E P, we reppin' it. So turn me up, turn me up, turn me up. Come on, baby, just pump it, pump it, pump it, pump it.
Chcielibyśmy teraz podziękować w imieniu wszystkich trzecich klas za wyrozumiałość i wiedzę, którą z taką cierpliwością przekazywaliście nam przez wszystkie lata, a także przeprosić za przykrości, jakie Wam wyrządziliśmy. Dziękujemy.
Świat, barwy dnia, krzyk, barwy nocy. Masz już parę lat, czujesz, co się gra. Dobro, zło i śmiech prosto w oczy. Nowy dzień i świat rozkwitasz tak jak wiatr, by przywitać na nowo słońce. Każde pokolenie ma własny czas, każde pokolenie chce zmienić świat, każde pokolenie odejdzie w cień, a nasze nie. Okręt burz, bunt, wolność bliska, tak. Jeszcze parę lat i obronisz doktorat. Niespokój, sen, nawałnica złych ocen. I ta myśl, by to wszystko godnie przeżyć. Każde pokolenie ma własny czas, każde pokolenie chce zmienić świat, każde pokolenie odejdzie w cień, a nasze nie. Każde pokolenie ma własny głos, każde pokolenie chce zmienić coś, każde pokolenie rozwieje się, a nasze nie.
Stopnie zbiera szóstki i piątki.